Dzień dobry, dzień dobry moje wagi. Poczekajcie, bo mi coś wisi. Tutaj już obiorę. Dzień dobry wagi. Zapraszam Was na czytanie na listopad w Auguście. Teraz tak. Energia, która jest dla wszystkich, jest to energia gwiazdy, czyli będziecie wy gwiazdami, kochani. Ale musicie wiedzieć, że listopad od 5, czyli od dzisiaj wchodzi z serduszka w świnkę, świnka Halinka. Więc miesiąc świnki. Miesiąc świnki jest związany z czwórką przez cały rok, więc tutaj jeszcze trzeba połączyć gwiazdę, która będzie w tym miesiącu u świnek, na co będą musieli zwrócić uwagę, więc słodciutka już coś tam nie coś będzie chciała podpowiedzieć. Więc uwaga, świnie są związane tak jak i psy z przyjaciółmi, więc tutaj mamy uderzenie tej sui, więc jeżeli chodzi o stronę węża i smoka, więc wy możecie albo ta strona uderzy właśnie was, czyli osoby z poznaku węża, tak? Wąż bardziej w tym miesiącu musi uważać, tak samo i świnki, wy troszeczkę musicie uważać. Tu muszę tak i tak, kochani. Co to jest uderzenie tej sui? Teraz tak wam szybko powiem, to jest proste. W tym, tam gdzie jest wąż i mówcie mi, smok, to jest bodajże południowy wschód, ale bym musiała zobaczyć, mniejsza z tym, ale coś ze wschodem. To czyli tak, to można porównać do sytuacji, która miała teraz miejsce, co zrobił pan prezydent Ukrainy. Kochani, to jest uderzenie tej sui, więc ja właśnie mówię, że to nie jest związane, że to świnki tak mogą postąpić, ale właśnie osoby z tego kierunku, tak? Osoby też i z maja lub które mają osoby węża z miesiąca, z dnia lub z roku. Więc tutaj mówię ostrożność, czyli uderzenie. Wy, świnki są jako przyjaciele, czyli osobom, którzy pomogli. Albo no, ktoś się świńsko zachował wobec swoich przyjaciół. Tak też można rozumować. Nie interesuję się polityką, kochani, bo interesuję się bardziej tarotem i Was zapraszam teraz do czytania. Karty już są rozłożone, kochani, i mogę powiedzieć Wam, wagi, że wielkie uczucie jest, ale czy to uczucie przyjdzie? Czy możliwe, bo powiem Wam szczerze, są trzy karty koło siebie, Że niektóre wagi będą musiały uważać. Uważać, teraz tak, pierwsza ostrożność jest, jeżeli <laughs> w pracy od 5 do 5 tygodni. Uwaga na osoby w waszym otoczeniu, bo będzie osoba, gdzie będzie tworzyła kłopot. Kłopot. I że będą po prostu jazdy. Nie mówię, że to wy wagi będziecie mieć jazdy, że to wy będziecie robić kłopot, ale wy będziecie obserwować i wy mądre kobiety jesteście i mężczyźni, no, że sprawę możecie albo gdzieś usłyszeć, kochani, bardziej na logikę wziąć, więc tutaj nie wchodźcie w żadne konflikty. Dla pań z znaku wagi, bo jest tu miłość, tu pokazana i to jest w połączeniu i jeszcze karta, która pokazuje, że jest mężczyzna, który się pojawił lub pojawi się. Jest to mężczyzna, który pierwszy gdzieś tam napisał, napisze. Kompletnie nieznany. Mógł gdzieś cię tam zobaczyć, lukę, kukę, gdzieś indziej mieszkacie. I teraz tak, osoba, która w waszym życiu przybywa, przez nią będą straty, przez nią zakończycie znajomość. Tu będą nieuczciwe, kuźwa, jak to powiedzieć? Ktoś kogoś źle oceni, ktoś komuś coś powie, a to będzie związane z ogromną zazdrością. Wagi, wodze trzymamy, tak jak i ten rydwan i nic nie róbmy. Nie pokazujmy nic. Tutaj uwaga, bo to jest osoba, która automatycznie, jest to na pewno możliwe jakiś urzędnik albo facet, który jest bardzo inteligentny, ale na logikę i sobie ceni właśnie psychikę. Nie da sobie, kurwa, no pip, <laughs> sorry, bo ja już się... Nie da sobie w kachę dmuchać i nie da no, zrobić z siebie wariata, czy tam w jakieś takie wejdzie zamieszki. Więc tu uwaga. A teraz coś mi powie złoty tarot, no to co ja pokażę koleżance. Nagle w waszym życiu <clears throat> pojawi się osoba o ciemnych włosach, osoba, która mogła być gdzieś koleżanką gdzieś z daleka. Jest to osoba, która ma w sobie nawet planetę Plutona. Więc tu uwaga na tą osobę. Może mieć nawet, kochani, osoba, która powie, no ja nie pracuję, jak chcesz, to ci popracuję i coś, jakąś pracę wykonuję sobie w domku. Z takich rzeczy. Uwaga, uwaga, będzie niebezpiecznie. I już mogę powiedzieć, dlatego, że komuś może przepaść ta miłość, albo będzie tak, że długo będziecie na nią czekać, nawet do 7 lat. Więc tu Nie pokazujmy. To jest raz. Teraz tak, wiadomości, papiery dostaniecie z urzędu, ze szpitala, to jest dwa. Spotkanie do 3 dni będzie kosmetyczka, rzęsy i inne takie pierdołki. Teraz tam, gdzie jest, uważajcie, na basenie, tam, gdzie jest właśnie woda, prąd, kochani, i metal, zwarcie, czyli uwaga, bo wypadek będzie. Wypadek różnego rodzaju, więc nawet i takie, wiecie, więc tutaj uwaga. Karty pokazują, że tutaj wiadomość albo przyjazd szwagra będzie wieczorową porą, brata lub pana przygody. Na waszej drodze powraca mężczyzna, kochani, który lubi strój wojskowy albo jest takim małym krasnalkiem, tak? Jest to facet, który ma piękny uśmiech, czarna karnacja. Teraz tak, konflikt, który będzie, to będzie zrobiony konflikt w pracy na przykład, nie będzie związany z wami, będzie to związany z parą lub z osobą, która będzie chciała wycyckać jakieś ubezpieczenie, odszkodowanie. Karty pokazują tutaj, żeby uważać wieczorową porą lub nad ranem, kiedy jest mgła, bo tutaj może być kolizja serca. To jest taki też wypadek czy cokolwiek, ale uwaga. Przyjedzie do Was ktoś, kto, kobieta możliwe, przyjedzie i nagle będzie płakać, że jakieś informacje czy cokolwiek. Jest to osoba, która ma problem, nie słuchać, jest to osoba, która sobie dużo też i wymyśla. Ktoś się dowie o jakimś wyjeździe i to jest też kobieta, która się zakochała w mężczyźnie, który jest kierowcą. Możliwe, że jakiś pan kierowca lub facet, który pracuje w jakimś, na przykład jeździ tirem. Jest to facet też, który składa coś związane z autami. No nie wiem, no bym powiedziała też i mieszka, ale to tego. Tutaj jest jakaś tęsknota i nagła wiadomość. To jest taka karta pozytywna. Nie mam takiej złej takiej energii. Jest możliwe, jeżeli ktoś ma taką sytuację, to od razu powiem, ten pan ma przygodę, znaczy wróć przygodę. Ten pan ma kolegę, który jest przygodą, który lubi wędrować. I teraz tak, jest to facet, ten kierowca, czy nawet taksówkarz, on jest sexy, możliwe, że starszy, ale dojrzały, kochani, dojrzały, taki spokojny. A ten przetrzepie jego strony internetowe, jest to facet bezczelny, piękny uśmiech jak kryształki, ale tak z głowy to tylko tego. Więc to jest pan przygoda, to jest tylko na jedną, dwa noce. To jest też i poznanie kogoś przez tego, mówcie mi, taksówkarza, tego kierowcę z takich rzeczy.
Teraz tak, pracę wieczorową, wyjazd jakiś, jedźcie, ale nie jedźcie nad samym ranem, ani tak w nocy, tak? Bo to tutaj jest to po prostu skazane. Podczas jazdy się też nie kłócić. Karty cygańskie tu bardziej też pokazują, kochani, że będą odwiedziny. To są teściowe, to są mamy. Tutaj ktoś z czegoś będzie niezadowolony. Tu zwracać uwagę, że ktoś kogoś może rozliczać, tak? Teraz tutaj nie mam. Będziecie wspominać starą, znaczy starą. Będzie coś takiego, że weźmiecie i będziecie wspominać to, co było, to, co... No nagle takie stare wspomnienia będą przychodzić, kochani. To jest, jeżeli to nie wy, to ktoś z waszego otoczenia lub możliwe wasz bliski. Tutaj jest tęsknota. Od razu powiem, że łuszczyca, możliwe nogi, łuszczyca lub jakieś krosty się pokażą, tak? Jakaś wiadomość płynie, możliwe, kochani, że ktoś ma nadzieję, że komuś coś się upiecze, no będzie wszystko ok. Tutaj od razu mówię, ktoś gra troszeczkę nie ok. Zwracać uwagę na osoby, które narzucają na siebie ogromny szal, nawet są w szkole, w pracy czy gdziekolwiek, o, i tak się pokazują. Są to osoby, które troszeczkę kłamią informacje, opowiem tak, nie potrafią się przyznać do prawdy. Widzę związek, który jest na bazie intelektu. Wszystko jest ok, kochani. Możliwe, że przez jakieś rozmowy bardziej się też wasz związek możliwe odrodzi, tak? Jeżeli mam mówić też sprawy osoby, która już umarła, mogą nagle no, powrócić jakieś sytuacje, tak? Powrót, coś będzie trzeba też i załatwiać, możliwe, że urząd się czegoś też i dopatrzy. Teraz duży, no nie wiem, to jest hurtownia, to jest jakiś hurtownia, duży blok tego tutaj jakieś ogrodzenie ktoś zacznie robić. I miłość platoniczna mi się serduszka pokazuje. Teraz jak chcecie jakieś pieniądze na jakieś, nie wiem, budowę, na zakup auta czy cokolwiek, to tu mogę powiedzieć, że tutaj do Was idą, dacie radę załatwić. Nie ma tutaj nic złego takiego, żeby było negatywne. Ulala. Teraz tak, jakiś mężczyzna z zębami Wam się odezwie, który powie, zrobiłem, a mi wypadło. Spotkanie, możliwe, że z jakąś kobietą, albo to była rozmowa, albo spotkanie ktoś będzie chciał i od razu powiem, Mogło być to rozmowa czy spotkanie też przy jakiejś starszej osobie, osoba, która mogła się śmiać albo lekceważy wasze poglądy, kochani, no to tutaj od razu powiem, że przez jakąś znajomość coś się może fajnego serca narodzić. Na końcu talii najważniejsze, zawsze patrzę początek, kochani, i koniec, co karty chcą powiedzieć. I kartą cygańskich jest, że miłość do Was idzie, ale miłość, kurczę, ktoś może pomyśleć, no ale on się do mnie nie odzywa. Możliwe, że ktoś do Was przychodzi, nagle się spotkacie, nagle przez jakąś znajomość coś się odrodzi. Warto dać tej osobie jakąś wskazówkę albo cześć, podobasz mi się, czy cokolwiek. A i jeszcze najważniejsze, co chciałam powiedzieć, ktoś otrzyma jakiś prezent związany z romantycznością. To nie jest to, że on ci przyniesie, nie wiem, kolację do łóżka, a może być tak. Ale ktoś ci da, wy powiecie, nie, ja nie mam szans u niego. To jest to osoba, która nie potrafi też wziąć, powiedzieć, co do Was czuje. Więc tutaj, no kochani, warto przyjąć i warto sobie coś tam, wiecie, bajera, szmera i tak dalej, i tak dalej. Tutaj papiery urzędowe i z tych powiedziałam. I tutaj są zabiegi pod narkozą, ale to są też i znieczulenia do zębów serduszka. Jeżeli jest jakaś kobieta, która analizuje i cały czas analizujesz to, co było, albo jakiegoś mężczyznę, nie jest wart, kochanie. Nie jest wart, bo będziesz miała, nie będziesz dostrzegała innych sytuacji, tak? W kielichu nie wiemy, co jest. W kielichu nie wiemy. Każdy mówi, że to są uczucia, ale takie uczucia ja wczoraj miałam, że myślałam, że po prostu ze mnie pójdą flaki. Wiecie, o co chodzi. Niektóre są, Boże, ja lecę, ta miłość. Niektórzy mają takie, no i co, no wiecie, nie wiadomo kto jakie uczucia u was albo wy u kogo weźmiecie. To jest tak jak, no, nie wiem, zagraj w totolotka, tak, że dzisiaj będzie ok, a tutaj nagle, wiecie. Więc tutaj nie wiadomo, możecie mieć dużo myśli, dużo działań, ale kochani, nikt nie wie, jak to będzie. To tylko zależy od Was, od Waszego nastawienia, jak Wy to widzicie, jak Wy to, kochani, czujecie, tak? Jeżeli tryskacie pozytywną energią od samego rana, ja to zawsze sobie wstaję i mi nóżki tak chodzą, słuchajcie, że ja ulala, tańczę, I słucham wesołej muzyki, bo dla mnie wesoła muzyka to po prostu całe ciało ci potem chodzi. Kochani, życie jest piękne. Zacznijcie od jutra sobie, włączcie coś takiego, takie no wesołe, nawet takie ruchliwe. Zobaczycie, że dzień minie wam bardziej tak wesoło, uśmiechnięty. Będziecie mieć na wszystko no. I na tym by było tyle. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.